Dzisiaj chciałbym przedstawić wyjątkowy produkt firmy Atomy, herbatę Pu'er. Herbata Atomy Pu'er to ekstrakt z jednej z najbardziej cenionych herbat na świecie. Herbata ta słynie ze swoich wyjątkowych właściwości zdrowotnych dzięki zawartości kwasu galusowego. Kwas galusowy to organiczny związek chemiczny z grupy kwasów fenolowych. Jest pochodną kwasu benzoesowego i występuje naturalnie w wielu roślinach, takich jak żurawka, oczar, liście herbaty oraz owoce i warzywa, na przykład borówka czy rdest ostrogorzki. Kwas galusowy jest silnym antyoksydantem neutralizującym szkodliwe wolne rodniki w naszym organizmie. Wykazuje także działanie antygrzybiczne, przeciwzapalne i odkażające. Ponadto posiada potencjał przeciwnowotworowy, hamując namnażanie komórek nowotworowych i przyspieszając ich apoptozę. Wpływa korzystnie na poziom glukozy we krwi u osób z cukrzycą typu dwa oraz obniża poziom cholesterolu. Poprawia również aktywność mikrobiomu jelitowego i jest badany jako potencjalny czynnik antyneurodegeneracyjny w leczeniu choroby Alzheimera. Kwas galusowy znajduje szerokie zastosowanie w produktach leczniczych, suplementach diety oraz kosmetykach dzięki swoim właściwościom nawilżającym, przeciwstarzeniowym i łagodzącym podrażnienia skóry. Herbata Pu'er firmy Atomy pobudza, odkaża nas i działa antybakteryjnie. Wspomaga także proces odchudzania, choć warto pamiętać, że jej efekty w tym zakresie nie są tak spektakularne, jak czasem się sugeruje. Herbata Pu'er powinna być traktowana jako uzupełnienie zdrowej diety i aktywności fizycznej, a nie cudowny środek na szybką utratę wagi. Obniża również poziom cukru we krwi, dlatego polecana jest dla diabetyków. Najlepiej spożywać herbatę Pu'er rano, jednak jej spożycie można dostosować do codziennej rutyny. Zaleca się picie jednej saszetki dziennie. Na czczo przyspiesza proces łaknienia. Po posiłku wpływa na pracę jelit i metabolizm. Doskonale działa na problemy jelitowe i wzdęcia. Można ją także połączyć z probiotykiem firmy Atomy, najlepiej trzydzieści minut po wypiciu herbaty, aby uzyskać najlepsze efekty. Jesteście gotowi do przetestowania herbaty Pu'er? Zapraszam zatem do kontaktu z osobą, która dała Wam link do tego materiału. Dziękuję za uwagę i zachęcam do wypróbowania tego wyjątkowego produktu.